Beatyfikacja Jana Pawła II była dla Polaków bardzo ważnym wydarzeniem. Również dla mieszkańców Piekar Śląskich był to bardzo ważny dzień.
To dla mnie dzień z tego względu, że bardzo kochałam Jana Pawła II.
To jest uroczysty dzień, w ogóle Jan Paweł II był, jakby nie było, naszym ojcem.
To jest jeden z bardziej wyjątkowych dni, że mamy dzisiaj, obchodzimy święto Jana Pawła, błogosławionego Jana Pawła.
Przed nami. Cud się stał, pogoda zrobiła się wyjątkowo piękna. Nikt chyba się nie spodziewał, że dzisiaj po takim dniu niewyraźnym, zatrzymującym każdego w domu, nastanie aż tak piękny.
Jest to wielkie przeżycie dla mnie, dla całej rodziny.
Bardzo ważny, bo to jest beatyfikacja, nie przede wszystkim. A myśmy, chodzę do chóru, myśmy byli z chórem właśnie tam u papieża w 89 roku.
Msze święte, koncerty i uroczystości odbywały się w wielu miastach. Piekarzanie spotkali się 1 maja wieczorem na kalwaryjskim wzgórzu.
My też żeśmy chcieli ten radosny dzień uczcić i w takiej atmosferze bardzo pogodnej, w plenerze, na tej Kalwarii, gdzie często bywał i głosił Słowo Boże, aby można było wysłuchać pieśni, tych pieśni, które również papież tak bardzo lubił, i żeby mieszkańcy wiedzieli, że idee papieża, jego myśli, przekazy są ciągle żywe i abyśmy przez to budowali naszą teraźniejszość i naszą przyszłość.
Jan Paweł II był dla mieszkańców Piekar osobą wyjątkową. Przybywał tu przed wyborem na stolicę Piotrową i później, kiedy był już papieżem. Jan Paweł II jest też honorowym obywatelem Piekar Śląskich.
Tutaj te znaki bytności Jana Pawła, a wcześniej metropolity krakowskiego są dosyć, dosyć liczne i wydaje mi się, że w ten sposób też ta postać jest przybliżona. Natomiast sam dzień beatyfikacji jest skoncentrowany bardziej na takich praktykach duchowych, na wyciszeniu, na rozmodleniu, na śledzeniu tego, co się działo w Watykanie. Natomiast w godzinach popołudniowych było nabożeństwo dziękczynne w Bazylice, związane z poświęceniem obrazu błogosławionego Jana Pawła II. No a wieczorem tutaj spotykamy się na takiej pieśni wdzięczności. Ta pieśń wdzięczności ma być wyrazem naszej radości, że obywatel naszego miasta, że człowiek, którego znamy, człowiek, który był dla wielu z nas bardzo bliski, no jest tak teraz czczony przez cały świat.
Pod pomnikiem papieża złożono kwiaty. Wszyscy uczestnicy koncertu wspólnie odśpiewali hymn Ciebie Boże wielbimy, a później w skupieniu wysłuchali koncertów w wykonaniu chórów Halka oraz Cecylia, zespołu Legato oraz orkiestry dętej Zakładu Górniczego Piekary.